Postawienie na ziemi pułapki, a potem zamiana ciał z przeciwnikiem, który posiada dosyć drogie brainroty. To stary, cwany trik, którego wcześniej nie mogłem używać, bo nie miałem odrodzenia, które właśnie zagwarantowałoby mi kupienie tego body swap position. Zamiana ciał, prawda? I w tym momencie, wykorzystując takie brainroty, które oczywiście nie należą do najrzadszych i najdroższych na świecie, ale ej, za darmo to ja sam chciałbym je ukraść, co nie? To właśnie z ich wykorzystaniem zaraz wejdę na publiczne serwery i spróbuję ukraść coś znacznie droższego. Niektórzy z moich przeciwników, słuchajcie, posiadają tego typu rzeczy. Taki lawowy Tigro Ligre Frutoni, trzysta sześćdziesiąt koła na sekundę, a ja nie mam w ogóle pieniędzy. Popatrzcie, mam tyle pieniędzy, że aż mi się nie kupują rzeczy. To jest trochę dziwne, to jest trochę, powiedziałbym, że nawet podejrzane. Nie mamy przez to, słuchajcie, klonera, ale takowego właśnie w tym momencie sobie, słuchajcie, kupujemy. Tutaj ziomek za kilka dosłownie sekund, słuchajcie, będzie, no właśnie, być może okradziony, a być może, słuchajcie, wcale nie. Właśnie, o, zdążył zablokować. Ej, serio, on zdążył zablokować? A ja go nie widzę, go nie ma nawet na chacie, co tu się dzieje? Ej, mega przypałowo. A co byście, słuchajcie, powiedzieli na to, że ja wcale, słuchajcie, daleko nie... O, okej, chciałem już, słuchajcie, używać Robuxów, Bobuxów. To na pewno dałoby spoko rezultat, ale chłop się obudził, nie, no naprawdę, w końcu się wziąłeś i się obudziłeś. Ja cię kręcę, typie, dawaj mi za darmo tego Tigroligre. Albo takiego Lucky Blocka, co myślisz ty, stary? Za darmo to uczciwa cena, ja go chętnie wezmę. Wow, Orangutini Ananasini! Ja bym go, słuchajcie, powiem szczerze, chyba wziął. Tak mi się, słuchajcie, wydaje, że on może się jak najbardziej tutaj przydać, bo po prostu on będzie takim spoko nawet chyba celem, żeby, no serio, po prostu albo zarabiać, albo żeby ktoś nawet jakby mi go zabrał, co nie? Nie będę robił jakiegoś chyba wielkiego problemu, nawet jeżeli, słuchajcie, byśmy go sobie zaraz stracili, ale teraz, słuchajcie, przybieram sobie niewidkę i uwaga, trzeba będzie znaleźć jakiegoś gościa, którego... Ej, ty nie pilnujesz swoich rzeczy? Mogę wziąć tą Sigmę? Mogę taką? Ale za darmo? Ej, ale no poczekajcie! No, ja, ja, ja rozumiem, że to może nie jest najdroższy ziomek na świecie, ale czy ja mogę po prostu tak o sobie z nim... Ej, dobra, bo tam nie wiem, czy widzieliście, ale jeszcze jeden Sigma Boy to w ogóle, słuchajcie, jest jakby na ulicy, można powiedzieć. Ty, jednego zabrałem i se gość właśnie próbuje go odzyskać, nie! Ci ludzie są tak bekowi czasem, naprawdę są tak bekowi, że ja, słuchajcie, nie wiem, co powiedzieć. Ale teraz, słuchajcie, uwaga, wjechałbym klonerem tutaj do środeczka, a teraz zrobiłbym, słuchajcie, coś takiego. O, zdążył wyjść! Ej! Szczerze, nieźle. Naprawdę niezły refleks, bo gość miał już, słuchajcie, powiedziałbym szczerze, trochę przekichane. Ale dobra, ja sobie wziąłem niewidkę, udaję, że zniknąłem i teraz co? Możemy <laughs> poczekać na kolejnego typa, aż se tu wejdzie, nie? Ci ludzie są tak śmieszni, słuchajcie. Naprawdę, moim zdaniem oni są mega, mega... Be- Uuu, tu było przez chwilę naprawdę tłusto. Natomiast dobra, popatrzcie, co byśmy tutaj zrobili. Ja bym zrobił to, słuchajcie, mniej więcej właśnie w ten sposób. Teraz bym sobie zniknął i w momencie, słuchajcie, jak zaraz tutaj będzie odblokowana baza, no to popatrzcie, ja bym to zrobił tak, zrobiłbym teraz body swap position, teraz bym wziął, nie wiem, oj, nie zdążyłem, dobra, nie zdążyłem, słuchajcie. Jeden mały minus tutaj, który widzę, to coś takiego, że słuchajcie, wiesz co, trochę to mnie, powiem szczerze, wkurzyłeś, więc ja chyba jednak ci nie pozwolę, żebyś ty to zabrał, bo słuchajcie, ja muszę szybciej przemyśliwać, e, wiecie, wolno myślę po prostu, <laughs> a ja muszę szybciej, słuchajcie, przemyśleć swoje ruchy i wtedy szybko atakujemy. Tu co prawda, gość dał się złapać, właściciela jakby złapałem, ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, no, no ziomek mi po prostu podkradł, tak? Kłóciliśmy się o w zasadzie jedną wspólną rzecz, a ty sobie weź stąd najlepiej idź. Blueberryni, oktopusyni, orangutini, ananasinie i dużo tego. Słuchajcie, naprawdę tego się całkiem sporo robi. Dobra, słuchajcie, o nie, no tak, będziemy się bujać. On już został przesunięty, dawaj do mnie, szybko, szybko, szybko. Ty! Nie, dawaj, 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 o, jeszcze zdążymy, jeszcze zdążymy, jeszcze zdążymy. Dobra, dawaj, dawaj. Nie, no teraz to już jesteście zamrożeni, więc no dawaj, dawaj, no bez przesady! Bom! Okej. Ej, ja się cieszę, słuchajcie, jakbyśmy naprawdę wygrali coś przegrubego, a to jest tylko orangutini ananasini, chociaż ej, dla mnie to jest aż orangutini ananasini. Tak czy inaczej, jako że ja się uczę dopiero tego schematu, jak właśnie okradać z tym body swap position, to chciałbym, słuchajcie, spróbować zrobić to jeszcze raz i zebrę sobie może zabrać. Tak myślę, że zebra byłaby, słuchajcie, całkiem spoko. Problem jest taki, że nie mam kupionej, słuchajcie, pułapki. Więc teraz, no daj mi szybko pułapkę. No daj, no daj, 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 dobra. Kupujemy sobie, słuchajcie, trapa. Teraz tak, ile ziomek ma czasu? sześć sekund i to malutko. To słuchajcie, naprawdę malutko. I teraz uwaga, biorę body swap position, teraz zabieram zebrę. Okej, i słuchajcie, spadam z nią! O ile ktoś... No nie, i to nie jest właściciel. A nie, to poczekaj, to może był właściciel? Ej, jakie rzeczy ma... Musiałeś wyjść. A miałeś takie itemki. Ej, problem jest taki, że ta zebra wcale nie jest dużo warta, ale przez to, że na serwerze po prostu wszyscy są w miarę biedni, to i tak każdy na nią polował. Ja nie wierzę. Ej, za mocne, nie? Że ja mam rywala o taki item jak ta zebra, to to jest bekowe akurat. Ale oglądajcie ten film do końca, bo dzisiaj będziemy próbować, no właśnie, ukraść coś dużo droższego. Uuu, tu jest dobra ba... Aha, wszedłem na serwer Zenciaka. No to ładnie. Ej, a jakby go strollować? O kurde, przecież on, słuchajcie, się chyba popłacze, jak mi by się, słuchajcie, tutaj udało go okraść. Patrzcie, jest otwarta baza. Ej, co on ma, słuchajcie, takiego no... O, <laughs> siemano! Ej, on ma candy bombombiny guzyny! Ej, ciekawe ma te itemki, co? Naprawdę, słuchajcie, dość niezłe są te itemy. Wow! Serio jest tralalero tralala? Ej, dobra, przesada, bo nie będzie mnie na niego stać, słuchajcie. Ja nie wierzę, takie rzeczy tu wychodzą i ja nie mam szans, słuchajcie, z tymi typami. O kurcze, pieczone, co tu się dzieje? Nie, te serwery są zbe... Eee...
Halo? Trochę zbyt porąbane, wiecie? Napra na, naprawdę tu się trochę dziwnie dzieje, powiem szczerze. Stwierdziłem, że odpalę swoje subkonto i jednak, słuchajcie, zabierzemy jakiegoś brainrota, wpakujemy go tam normalnie na górę. Ja po prostu zarabiam za mało, więc niestety, ale no nie może tak być. Nie mam po prostu pieniędzy, więc to tak trochę bez sensu, prawda? Jeżeli będę miał więcej kasy, no to będzie mnie stać zawsze na to body swap position i całą resztę itemów. Nie wiem tylko, co zabrać, wiecie co? Tak mi się wydaje. Do Rebirtha potrzebuję i tak o Din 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 Duna, więc on chyba tutaj zostanie. Potrzebujemy strasznie dużo pieniędzy, więc ja chyba, wiecie co, wezmę tego Treno Struzzo Turbo w wersji Gold i postaram się go właśnie, słuchajcie, zabrać jakoś na górę. Tylko czy ja jestem w stanie, słuchajcie, zabrać go na górę? To jest bardzo dobre pytanie, bo ogólnie no to wiadomo, że on idzie sobie do Collect Zone'a. Natomiast teraz, słuchajcie, jeżeli ja go sobie wezmę, co nie? I teraz pójdę sobie na górę, to czy mogę go tak w, w miarę lightowo przenieść? To by było, słuchajcie, bardzo dobre. Mogę go sobie splejsować tutaj, ale czy tu mogę, słuchajcie, wejść na górę? Nie, bo tu się baguje, nie mogę! Nie! Ten skin jest zbagowany, co tu się dzieje? No ta, ale on to już akurat zarabia, co nie? Na zasadzie, że serio, wystarczy chwilę poczekać na serwerze i faktycznie od niego to już kaska wpada, więc nie ma co narzekać. Wow, wyszedł Coco Fanto Elefanto? Serio? O kurde. No ta, ale wiecie, jak chłopaki robią od razu zmasowany atak, no to co ja na to poradzę, nie? To ja od razu muszę się hardkorowo bronić, bo serio, wystarczy, że ja mam po prostu teraz jednego sensowniejszego brainrota niż miałem do tej pory i już się nie da z nimi klepać, nie? No już naprawdę jakby jestem totalnie bez najmniejszych w zasadzie można powiedzieć, że szans. Muszę serio tutaj mega uważać, ale widzę, że mój sąsiad ma na przykład tralalero, tralala, więc fajnie byłoby go, słuchajcie, tutaj złapać właśnie na body swap position. Dobra, szybki log base, żeby tutaj nie było żadnego przypału. I teraz tak, nie mam właśnie kupionego teraz body swap position, no bo nie... Co ty robisz? Weź co stąd idź, nie? Weź co stąd idź, dobra. W sumie to naprawdę siemano. Dobra, odkupiłem sobie to body swap position i teraz musimy, słuchajcie, upolować coś u kogoś. Wow, czy ja usłyszałem żyrafa Celestrę, czy mi się tylko wy... Ej, nie wydaje mi się. No to słuchajcie, nie wiem, czy ja będę miał na to wszystko cash. Wydaje mi się, że nie, ale co? Nie! Dawaj do mnie, dawaj do mnie, dawaj do mnie. Ile ona kosztuje teraz? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Da, da, ba, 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 skibidi, żyrafa moja. Nie, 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 w tę stronę, w to drugie lewo! W to drugie lewo! Ej, akurat ją to chcę, naprawdę, słuchajcie, chcę. Tylko muszę szybko iść do Treno Struzzo Turbo, żeby dostać, słuchajcie, więcej cashu, bo no, traf w to, no! No kurde! Ja nie wierzę, co za ziomki, nie? Ej, to są takie bałwany, takie, słuchajcie, bałwany. Ale dobra, jest ta żyrafa, czy już jej nie ma, słuchajcie? Nie! O, jeszcze zdążyłem! Nie! W to drugie lewo! W to drugie lewo! Szybciuteńko, szybciuteńko! Dobra, i tutaj dawaj, i robimy sobie tak. I teraz z tym mieczykiem, słuchajcie, z tym mieczykiem. Jestem przygotowany, słuchajcie, z mieczykiem na moją żyrafę. Celestrę! Oj, zostałem zamrożony, ale zdąży. Ej, najsuwa! Treno Struzzo Turbo nam trochę go za... jakby ją w sumie zafundował, więc ja tam, słuchajcie, nie będę narzekał. Bardzo fajnie, słuchajcie, bardzo fajnie. Można by ją oczywiście przenieść wyżej i to też chyba, słuchajcie, w ogóle uczynimy, ale... Dobra, wiecie co? Trochę ten gość odwala, więc ja postawię tutaj to i od razu będziemy, słuchajcie, pilnować, bo widzę, że ziomek próbuje tutaj wjechać, co nie? Więc tak trochę przypałowo.
Ale dobra, szybki logbase, dobra, jest zalokowana baza. Ja mam, słuchajcie, żyrafa Celestre, więc powiedzmy, że wszyscy są tak mniej więcej szczęśliwi, ale chyba ja ją zabieram, słuchajcie, wyżej. Tak mi się przynajmniej wydaje, że ja ją chyba, słuchajcie, sobie teraz zabiorę właśnie wyżej, żeby tutaj było troszeczkę bezpieczniej, więc ona sobie pójdzie na przykład tutaj. O, dobrze, spoczko, fajnie, fantastycznie, wszystko gra. No to teraz, słuchajcie, dawajcie, robimy to body swap po... A, a, a ja mogę tak? Ty. Kokofanto elefa, ale ty nie, nie wyjdziesz z tym. Jak ty chcesz z tym? Co tu się... Co, co tam się dzieje? Burbaloni Luliloli. Eee... Nie wiem, jak gość chce wyjść, ale spoko. Natomiast ja mogę być, słuchajcie, zainteresowany właśnie tutaj moją próbką, żeby się troszeczkę nauczyć z tym body swap pozytion, serio, ej, szkoda, że wyszedł, co? Tutaj, słuchajcie, jest też naprawdę ciekawie, ale jeszcze przez minutę ziomal będzie, co nie? Jakby, wiecie, miał zablokowaną bazę. Ja muszę znaleźć miejsce, w którym wiadomo, że jestem w stanie przejść, a jeżeli tutaj on jest na drugim...
Blueberrini Octopusini.
A, na drugim końcu mapy, no to wiadomo, że to, słuchajcie, się po prostu może nie udać, prawda? Dobrze, dobrze, nie do końca wiem, jak ty chcesz zabrać tego strusia, tak powiem ci szczerze, ale zrobimy tak i, i co? I wychodzi... Nie wiem, co oni chcą zrobić, serio. Dlatego wyszedłem z ich serwera. Okej, tam widzę, słuchajcie, coś bardzo, yy, naprawdę bardzo ciekawego, więc wydaje mi się, że chyba trzeba będzie się tym zainteresować. O Jezu, widzę, co oni tu odwalają, nie? Chłopaki, weźcie se, odpuśćcie, bo naprawdę, no... Nie, no tamten typo jeszcze wyszedł! To jeżeli teraz ktoś mnie będzie łapał na jakiś body swap position, to ja się chyba popłaczę, słuchajcie, ej. Serio się chyba popłaczę. Dobra, nie, naprawdę przesada, słuchajcie, przesada. Dawaj, zalokuj base'a. I teraz tak, mamy chociaż przez sekundę święty spokój. Słyszałem frigo... Ej, widzę Rhino Tosterino, ale w wersji gold, to ja go chcę. Ej.
Rhino Tosterino.
Rhino,
Rhino Tosterino.
Rhino, nie no, ja go chcę. Ej, jaki lucky bloczek fajny też.
Rhino Tosterino.
Diamentowy. O, już ktoś go próbował chyba okraść, albo mi się wydaje. Nie, zagapiłem się! Yy, fajny lucky bloczek i się zagapiłem. Yy, no trudno, ale tutaj słuchajcie, naprawdę i tak goście mają fajne itemki, więc myślę, że zaraz coś tam przystąpimy już do atakowania. Ja to się zastanawiam, słuchajcie, nad tym. Można by tutaj, słuchajcie, zrobić właśnie coś takiego, czyli robię tak, robię teraz tak, okej. Hmm. I co, myślicie, że próbujemy? Próbujemy, słuchajcie, z body swap position, bo ja nie wiem, czy kogoś nie ma w tym momencie, słuchajcie, obok mnie, ale dobra. No. Nie ma nikogo? O, dobra, dobra, czyli teraz mogę, słuchajcie, spróbować.
Gorillo Watermelon
No, aaaa, przecież było dobrze! I teraz inny typ. <laughs> Czy my się kłócimy, słuchajcie? Nie, nie wierzę w to! My się, słuchajcie, pokłóciliśmy o jakiegoś goryla! To jest za grube, co tu się dzieje? Niesamowite, przecież on jest i tak... No nie chcę mówić, że nic nie warty, ale nie jest warty najwięcej. <laughs> Co tu się dzieje, nie? Z tymi typeczkami.
O, masakra! O, masakra. Dobra, robimy, słuchajcie, tak, teraz patrzcie, zrobimy sobie tak. Da i, I ten zasięg nie... Okej, to dobrze wiedzieć, bo ja myślałem, że ten zasięg, słuchajcie, jest duży, naprawdę duży, a okazuje się, że on jest mega malutki. Naprawdę on jest mega malutki. Dobra, ziomek tutaj próbuje robić, słuchajcie, pułapkę, więc ja... O, zdążył wyjść, bo nie wiem, czy widzieliście, ale inny typo zrobił aż dwa trapy. I to jest fajna lekcja, słuchajcie, dla mnie, żeby kupować więcej trapów. A da się w ogóle mieć więcej trapów? Ty, no poczekaj, ja bym chciał. O, o, no i dobrze, i widzicie, i człowiek się uczy. Tam, słuchajcie, jakieś o din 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 duny i tak dalej, ale słuchajcie, to co mi się podoba, poczekajcie, to trzeba na pewno by było tutaj to postawić, wiadomo, ale słuchajcie, ja bym, ja, ja bym chciał go na tego trapa złapać, tylko że kilkukrotnie bym chciał te trap... No, ej, serio? Serio się baza nie zalokowała, ja cię... Co? Jeszcze zlagowało mnie? Eee... Nie wiem, słuchajcie, co powiedzieć, ale jest to, słuchajcie, co najmniej dziwne, nie? Jest to, słuchajcie, co najmniej dziwne. Dobra, yy, serio, przecież ja atakuję tego... Dobra, słuchajcie, nic z tego nie rozumiem. Nic z tego nie zrozumiem. Najpierw mi się nie chce lokować baza, a potem, słuchajcie, dzieje się taka sytuacja. Dobra, dziwne. Natomiast udało mi się go odzyskać, więc trochę porąbane. Wow, ktoś użył maszyny do fuzowania, tylko problem jest taki, że tutaj nie było nic mega fajnego, co nie? Uuu, tam się, słuchajcie, chyba trochę dzieje. Tutaj ten sąsiad może, słuchajcie, być naprawdę mega ciekawym celem dla mnie. Zaraz zobaczymy. Na razie to muszę zadbać o to, żeby sobie zalokować w miarę na bezpiecznie bazę, bo wiadomo, że tutaj tych typeczków jest sporo. Zauważyłem, że naprawdę... O, strasznie dużo ludzi na mnie poluje. Tak mi się wydaje, że przez tego strusia, co nie? Tu fajny sąsiad, naprawdę, no. Ten Cocofanto Elefanto, słuchajcie, wersja Gold też może być mega ciekawy. Tylko serio, no ja muszę przetrwać te pierwsze pół minuty, bo każdy się na mnie fokusuje. Dajcie mi tutaj święty spokój, dajcie mi normalnie tutaj pograć. Ja cię kręcę, ziomeczki! Jest... Uuu, tam jest żyrafa, dobra, słuchajcie. Tam są po prostu straszne spocuszki, straszne spocuszki tutaj są, słuchajcie. No i znowu, no i znowu to samo będą robić, nie? To samo. Dobra, ale zalokowałem base'a. Zalokowałem, więc jestem w miarę, słuchajcie, safe. I teraz tak, uwaga. Ja się robię na niewidkę i udaję, że nic mnie tutaj nie interesuje, bo mnie przecież tutaj nie ma, prawda? Jestem niewidzialny, więc raczej jakby ktoś mnie widział, to mnie nie widzi. Więc teraz trzeba, słuchajcie, się przyjrzeć. Co, gdzie i jak. Czy jest tutaj, słuchajcie, coś tak... Uuu, a jest tutaj coś, słuchajcie, na górze? No jest dobra żyrafka. Dobra, za siedemdziesiąt sekund. Tutaj na górze to już w ogóle gość ma jakieś absolutnie porąbane rzeczy, więc trzeba... No, dobry kokofa... No i chłopaki za bardzo go puszowali, więc se typo wyszedł, nie? No, nie dziwi mnie to. Ale tutaj, słuchajcie, wydaje mi się, że jest coś ciekawego. Wydaje mi się, że tutaj, słuchajcie, no tak, popatrzcie, bombombini... Nie, no tu jest ciekawie. I to jest chyba klon. To jest akurat klon typeczka. Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, Cavallo Virtuoso dziewięć trzysta. Oni tutaj, nie wiem, co oni próbują robić ze mną, ale to, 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 To dajcie mi spokój. No, ziomek mi wrzucił klona, tylko że ja, słuchajcie, mam jeszcze trochę czasu, więc wydaje mi się, że nie będę jakby płakał z tego powodu. Tutaj, słuchajcie, naprawdę zapatruję się na tego ziomka, no bo on może nie ma jakichś mega drogich rzeczy, ale są takie trochę nawet drogie, więc można by go fajnie, słuchajcie, spróbować złapać i coś mu zabrać. Tego Cavallo Virtuoso może? Kto wie? Nie wiem tylko, słuchajcie, gdzie jest właściciel, więc tym bardziej, słuchajcie, mega kozacko byłoby podejść tutaj, kupić, słuchajcie, tych pułapek trochę więcej. Dobra, ile ja mam czasu? Minutę, dobrze. Mamy, słuchajcie, tutaj minutę. Gość ma osiemnaście sekund, więc ja bym, słuchajcie, poustawiał ich. Aha, no dobra. E, pewnie to on już od dawna mnie widzi, prawda? Tak od pewnie bardzo dawna mnie widzi. No ale trudno, słuchajcie, no ja jestem strasznym lamusiakiem, więc jakby tyle w temacie. I teraz zaraz weźmiemy sobie body swap pozy... Jest właściciel? Dobra, okej, biorę coś takiego.
Coco Fanto Elefante.
A, szybko! To się nie mogło udać, co nie? Nie mogło. Ej, w jedną osobę to jest mega trudne, bo jak to robi kilka osób naraz, no to wiecie, z Tęciakiem tak robiliśmy i to było strasznie proste. A szczerze mówiąc, w jedną osobę ja nie wiem, czy to jest w ogóle, słuchajcie, wykonalne. Znaczy, nie no, na pewno jest jakoś tam wykonalne. Ale po prostu jest to, słuchajcie, strasznie, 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 strasznie upierdliwe, bo ludzie potrafią, wiecie, mieć szybki refleks i wychodzić, tak jak ja na przykład. No, co ktoś, no nie wiem. <laughs> Wyjdę, zanim on to zrobi. Dobra, baza szczęśliwie zalokowana i teraz, słuchajcie, można obczaić co, gdzie i jak. Mamy tutaj jakiś Cavallo Virtuoso, słuchajcie, i czterdzieści sekund. Tutaj mamy, no to tam mnie mniej interesuje. Tutaj, słuchajcie, co to jest? A, Pinguino Cocosino?
Gangster Putera.
To jest jakaś nowa rzecz, nie kojarzę tego. Tutaj mamy, słuchajcie, jakiegoś ziomeczka, który, no wydaje się też mieć ciekawe jakieś w miarę brainrociki. Wiecie, ja po prostu chcę się uczyć tej taktyki, więc fajnie byłoby po prostu cokolwiek ukraść. Tu jest dobry Szpironilo Golubiro, trzy i pół koła. Może nie jakoś dużo, wiem, ale na pewno zrobiłoby mi to, słuchajcie, dzień. Tutaj tak... O nie, tutaj to już... No, tutaj to już jest w ogóle, słuchajcie, mega ciekawie. To co? Zapatrujemy się na to? Myślicie, że, że dobrze by było? No, słuchajcie, chyba tak zrobimy. Czyli ja bym zrobił szybko właśnie pułapkę i szybko, słuchajcie, body swapa. Okej. No, klikam! Dobra, i teraz, słuchajcie, zabieram go. Dobra.
Orangutini Ananassini.
Dobra. Jestem mega blisko bazy, słuchajcie. Uda się! Yo! Pierwsza moja taka kradzież, słuchajcie, w takim stylu. Ej, to dawaj od... Mogę coś więcej? Nie, bo... Ej, zosta... Wiecie co? A ja się zostawię, słuchajcie. Ajajaj, kloner mi, słuchajcie, się troszeczkę zbagował. Ale słuchajcie, ty, zaraz, zaraz to weźmiemy. Da, da, wywal mnie przez okno. No, wy, no nie wiem, może tutaj wywal mnie przez okno. No wywal mnie gdziekolwiek przez okno. No gdzie... Serio się nie da? Ej, ale udało nam się normalnie użyć tej taktyki, więc ja tam jestem, słuchajcie, hardcore zadowolony, naprawdę, pokażcie mi go. Orangutini Ananasini wersja Rainbow, nie miałem czegoś takiego w ogóle nigdy wcześniej. Po drugie, on jest, słuchajcie, ponad dziesięć razy lepszy niż zwykły Orangutini Ananasini. Tego nie wiedziałem, że to jest, słuchajcie, dziesięciokrotność. Wow, naprawdę, słuchajcie, z tego jestem zadowolony. Serio, z tego już jestem zadowolony. Oczywiście będziemy cisnąć dalej, ale ja się dopiero uczę. Teraz już wiem, że to trzeba, słuchajcie, stawiać w momencie, kiedy będę się swapował tymi pozycjami. Problem jest tylko taki, że zasięg tego body swap position nie jest duży. Naprawdę jest dużo mniejszy niż myślałem. Wiecie, jestem totalnym no... O, mogę to zabrać?
Nie, mo nie, nie mogę, prawda? Szkoda. Muszę oczywiście cały czas też dbać o swoją bazę, prawda? Więc jakby spokojnie, spokojnie. My tutaj, wiecie, wiadomo, obserwujemy sytuację, patrzymy, co się dzieje. E, tylko że trzeba dokupować te pułapki, o tym zapominam, słuchajcie. To dawaj, dawaj, dawaj. No można tego kupić trochę, nie wiem, ale, ale myślę, że ze trzy to na razie wystarczą. I teraz tak, słuchajcie, tutaj za ile gość ma bazę? Za osiemdziesiąt sekund, bo tutaj, popatrzcie, jest ciekawie. Tutaj jest dobry goryl do, do, do kradzieży, słuchajcie, więc ja bym, ja bym to spróbował wykorzystać, tylko nie wiem, czy ten body swap position zadziała, słuchajcie, na tą odle... Ej, ten ziomek jest taki dziwny. Ten ziomek jest taki dziwny, słuchajcie.
Bombardiro crocodilo.
Ty, jeżeli ja mu teraz jeszcze to zabiorę, to to naprawdę będzie już, słuchajcie, mocne, no bo ten ziomek w ogóle nie dba chyba o swoją bazę. Baza?
Strawberry Flamingelli.
Ej, serio? Wariacie, właśnie ci okradłem kolejną rzecz. Ej, on jest mega dziwny, ten koleś, wiecie? Strasznie dziwny ziomek, powiem wam szczerze. Dobra, to jest właściciel jakby co, co nie? Więc tutaj trzeba by było zrobić jakoś to tak, żeby, słuchajcie, żebym ja mógł, słuchajcie, się z nim zam... No kurde, nie wiem, czy zdążę. Dobra, próbujemy. Bo chodzi o to, że ja będę musiał jeszcze wejść po schodach. To jest jakby problem, co nie? To wejście, słuchajcie, po schodkach może po prostu być takie troszeczkę trudne, ale uwaga. Dobra, robimy tak, teraz robimy tak. No, klikaj. Nie klika mi. Jesteśmy serio za... Ej, nie jesteśmy wcale za daleko. Ja cię kręcę. On se po prostu wyszedł. Nie wierzę w to. Nie, no nie wierzę w to. O kurde. No, tu jest ładnie. Eee, no, takiego sobie, słuchajcie, podkraść to by było naprawdę złoto. O, więc oczywiście próbować to tutaj trzeba. Tigro, ligre, fr... Nie, no, na... no... On musiał wyjść, on miał, on miał za dużo, słuchajcie, niebezpieczeństwa tutaj moim zdaniem. Ale tutaj dalej jest dobry goryl, słuchajcie. To jest moim zdaniem dalej dobry goryl, którego bym chciał, bo on może nie jest mega sztosem, ale no rozumiecie, co mam na myśli. Ja w tym wszystkim się jednak tego uczę, więc dobrze sobie jakieś tam nawyki pewnie wyrobić. Tutaj olać na razie to, bo ja słuchaj... No, no spróbujemy, słuchajcie. Spróbujemy. On kompletnie nie wie, że ja się tu po prostu znajduję. Więc to, słuchajcie, myślę, że jest dobra opcja. Czyli zrobimy, słuchajcie, tak. Teraz robimy tak. Dobra, teraz biorę, słuchajcie, szybko tego goryla.
Gorillo uomo malandrino.
Dobra. I uwaga, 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 czy zdążymy? Nie, bo to... To nie był nawet właściciel! Ale ty jesteś... Ej, serio? Ja cię kręcę. Powiedz mi, że jesteś lamusem, nie mówiąc mi, że jesteś lamusem. Ej, me... A, no ale naprawdę... Wiecie, że to by się udało, co nie? Dobra, widzowie, ale nie wiem, czy wszystko jest stracone, dlatego, że tam, słuchajcie, no, jest jakiś naprawdę dobry gracz. Serio, tam jest jakiś w miarę ogarnięty ziomek, więc myślę, że można by spróbować, słuchajcie. Tam widzę na przykład strusia, więc jak dla mnie to mega, mega spoczko. O jest. Dobra, widzowie, czyli robimy teraz tak. Ja sobie podejrzę, co tu się dzieje. Dobra, ziomek jest w maszynie, to tam go olać, ale ja sobie zalokowałem bazę, więc można by, słuchajcie... Nie no, to jest otwarta baza? Serio? Można sobie tutaj tak siedzieć?
Tak o? Mogę sobie zabrać tego Frigo Camelo? A tak za darmo? Nie no, on może... Nie, no dobra, już się trochę przestraszyłem. Nie, to, dajcie mi go upuścić, halo. Ja, ja, ja nie chcę go już jednak, wiecie? Jednak go już nie potrzebuję w ogóle! Ale tutaj już ja... No nie, nie, to jest ciekawiej, to jest, słuchajcie, ciekawiej, tylko że no nie wiem, czy to się, słuchajcie, uda. No, bo on ma, słuchajcie, niestety, ale stojące coś, więc oczywiście będziemy próbować, ale to nie musi być, słuchajcie, takie proste. On przenosi sobie, więc jakby on to chyba robi po prostu dla bezpieczeństwa swojego. Ale dobra, robimy, słuchajcie, tak, teraz szybki body swap position i to mnie będzie biło, więc ja próbuję, ale to mnie tra- No właśnie, to się nie uda, słuchajcie, czyli najpierw trzeba by było to rozwalić i wtedy go ukraść. No nie, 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 no tak to nie zadziała. Dobra, najpierw rozwalamy wieżyczki i potem dopiero można kraść. Nie no, dla was to musi być po prostu wspaniałe do oglądania, co? Że wy oglądacie jakby w ogóle nie wierzycie, co ja robię. Pewnie nie wierzycie, jak można być takim nubem, co? Dobra, ziomuś, weź se daruj tutaj w sumie, no, bez kitu, zostaw mnie tutaj w świętym spokoju, my tutaj spróbujemy coś tak sensownie w miarę ukraść. Dobrze, dobrze, okej, oni... A, oni przenoszą rzeczy. Ale dobra, ja słyszałem tutaj klonera, więc już ktoś będzie tam do mnie próbował wbijać, co nie? Więc tak trochę powiedziałbym, że jednak słabo, ale może, może słuchajcie, nie będzie jeszcze tak źle. Nie, no słyszę tutaj piętnaście tysięcy klonów, nie? Tak czterdzieści, ale dobra, dobra, uuu. Dobra, szybki log base i teraz co? Gonimy go, gonimy go, nie, no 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 nie, no. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj, no. Przecież go uderzył. No i dobra, okej, już się bałem, nie? Przecież ja go normalnie uderzyłem, to co on myślał, że mu się uda? X D. Nie no, bez przesady. Tutaj w ogóle są orangutini, ananasini i nie wiem... Nie wiem, czy nie zabrać te, temu typowi, to tak dla sportu po prostu. Ale może mu zostawię. Tu jest ciekawy, słuchajcie, ja nie wiem, czy to są jakby, no to chyba nie są ziomeczki, skoro oni robią takie rzeczy. Tutaj jest problem, że ten ziomek, słuchajcie, będzie mi pewnie też robił problem. Ale Trenostruzzo, serio ktoś mi próbuje ukraść? Kurde, ja nie mam teraz na to czasu, wiecie? Panowie, ja naprawdę nie do końca mam teraz na to czas, no. Więc dajcie sobie tutaj spokój, bo ja bym chciał jednak coś tutaj podkraść. Nie wiem, czy mi się teraz, słuchajcie, uda tak e, czysto czasowo, ale oczywiście spróbujemy, więc zrobilibyśmy tak. Teraz, słuchajcie, robimy sobie body swap position. Teraz bierzemy sobie, nie wiem, bombombini guzi... Zdążył wyjść, no to ładnie. No tu się fajny sąsiad trafił, słuchajcie. Można by go spróbować, tak? Trochę, wiecie, ograbić tu jeden i drugi w sumie. Ten drugi, no trochę biedniejszy, ale słuchajcie, też ciekawie. Też ciekawie, więc tu może, słuchajcie, być naprawdę spoczko. Dobra, postawimy tutaj w wejściu, wiadomo, wieżyczkę, żeby nikt mi tutaj zaraz tam nie wie... No nie, no oni tak będą próbować, ale, ale żeby po prostu nie było tak źle. Aha. Wow! Co no kra... Co? Co to był za item w ogóle? Ej, z której to ba... Dobra, zaraz będę musiał, słuchajcie, tutaj podejrzeć, co to było, bo ja nie, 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 nie widziałem, słuchajcie, co... Co to było? Ej, coś chyba strasznie hardcore, słuchajcie, rzadkiego. Albo tak mi się przynajmniej wydaje, nie? Ej, naprawdę masakra, słuchajcie, serio, serio, serio masakra. Dobra, nie, no zalokowałem bazę. Ziomuś, ziomuś, jak ty chcesz z, tą, z tym...
We, we, weź no. Ej, co? Szpironilo Golubiro jest tak... O nie jest. O kurde, o kurde, ale to by było mega dobre. Ej, ale słuchajcie, próbujemy i tak? Nie, bo on próbuje na mnie koczować. Tu mi się podoba ten Bombombini Guzini, słuchajcie. Jestem naprzeciwko niego, jeżeli chodzi o bazę, więc powiem szczerze, nie wiem, czy to będzie takie mega S, ale no, odległość nie jest duża, tak? Więc przy dobrym użyciu tego body swap position, pod warunkiem, że ten człowiek gdzieś tutaj jest, a nie widzę go, słuchajcie, nie widzę, to to, słuchajcie, może się udać. Naprawdę, słuchajcie, może się udać. Podejdę sobie tutaj właśnie z tej strony i liczyłbym, słuchajcie, na to, że gdzieś ten człowiek naprawdę tutaj jest i szybko to bombombini Guzini, słuchajcie, sobie po prostu zabierzemy. Czyli robię tak, teraz, słuchajcie, robię sobie tak. Dobra, teraz szybko biorę właśnie bombombini Guzini. Dobra, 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 dobra i lecę. I nie wiem, słuchajcie, czy się uda, ale plan jest, słuchajcie, bardzo dobry. Plan jest taki, że, słuchajcie, się wyrobimy! I let's go! Poczekaj, czy gość tego nie pilnuje? Tak... Nie no, pilnuję! Czyli udało mi się tak, jak chciałem, wedle planu. Może wiecie, Bombombini Guzini nie jest najdroższą rzeczą na świecie, no ale kurczę, dla mnie to jest i tak mega winner. Tutaj, słuchajcie... Uuu, tu jest ciekawie. Dużo jeszcze przede mną, ale wy subskrybujcie ten kanał.